Zaspała i co teraz będzie? Co robić? Przyjeżdżaj szybciej, błagam. Dale? Dzień dobry, doktorze. Cześć. No tak. Spóźniona? Tak. Taksi? nie Taksówką będzie dłużej. Autobus podjeżdża zawsze, gdy łapie taryfę. Taksi? Nie wierzę, ale tonący przetwór się chwyta. Brawo, Dan. Spóźnisz się dzisiaj. Jocza. Cześć, Czanda. Spóźniona? Jeszcze jak? Skakuj, podrzucę cię. Serio? Jasne, wskakuj. Spieszę się, doktorze. Dojedziemy w parę chwil. Mamy dla siebie cały pas. Wybacz, stary. Tylko ona się zmieści. Na razie.